Gdzie nasza ta baza?
No, o, wow, o matko. Ona jest...
Ta chyba.
No,
Tam, gdzie ja wam wybudowałam. Widzę ją.
ale płyniesz do tej podwodnej?
Nie. Ale tutaj tam, gdzie ja wybudowałam. Właściwie ta moja. Tutaj.
Ja płynę do tej.
O. Dlaczego?
Idziesz ze mną?
Dobra, też płynę.
Do tej bazy? No nie wiem, bo tutaj mi się skończyło. A tutaj w sumie można ryby łowić. Tutaj w tym. Ale heta, nie pomyślałem.
Gdzie?
W tym moim źródełeczku.
A.
Zobaczymy, czy coś będzie.
To takie duże nawet źródło. Jeszcze 4 minuty.
Dobrze.
Może będzie na środku.
Przypłynie coś? O.
Oj, o. O, do ciebie.
Rybka. Dobra, ja tutaj może poszerzę to.
Nie, a moja rybeczka?
I obszar do łowienia.
Halo. Rybko. Złota rybko. A moment.
Nie, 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 nie.
<laughs> A ty jesteś dużą rybą, bo jesteś złoty.
Czy można też łowić w takich podwodnych?
O, o. Rybko, rybko. A chodź.
Jeszcze mi się przyda. Dobrze, że mamy jeszcze jezioro.
Baletnicą jestem. To się obkręca. No dawajcie.
Przestraszyłaś mi rybę. Nie ma nic. Oj, nie ma. No dawaj. No, nie. Aha, no to ja wiem, bo te bloki przeszkadzają. Tą część, którą będę mogła zabrać, to zabiorę. Ej, co to? Do oceanu! Nie, wracam.
No nie. Prawie padłem. To był bardzo zły, zły pomysł.
Ja już brała. O nie. O, o, o. Szybko, szybko. Jest. Rozdymka, nie, ja jej nie zabiałam. No do ciebie wędka.
Nie, nie niż mnie.
Dobra, nie będę. Rybcio, jest do ciebie.
Co to było? Surowy dasz, okej.
Ja będę musiał zobaczyć na nasze poprzednie filmiki, czy miałem poprzednio.
I to tyle, żeby... I to tyle, że... Pytania.
Nie masz głosu, ale heca. Straciłaś głos na sam koniec filmiku. Widzowie, ja tutaj dołączam do Superherolki.
No. I to tyle, żeby wychodziło dzisiejszy odcinek. A teraz na koniec drink! Czy masz butelkę?
A ja nie mam, gdzie mam butelkę?
Masz tam, ale pustą. Dałeś sobie. <clears throat>
Dobra, czekaj.
I teraz tak. Ach, no i zobaczcie, pusta buteleczka.
A ja?
Brawo! <clears throat>
Ja też wypiłem.
Dajcie sobie kij, łapeczka, niestety straciłam głos.
Do zobaczenia w następnym odcinku.
Pa, pa!
Pa, pa!
Abym się już czuła lepiej. Rozłącz.